Cześć, witam Was bardzo serdecznie 10 czerwca 2023 roku i dzisiaj, jak pewnie wiecie, mamy mega promocję na krypto. Kto jest dłużej w kryptowalutach, no to raczej był na to przygotowany. Wszystko ma oczywiście związek z tymi regulacjami i a propos tego pozwu, który poszedł przeciwko Binance i Coinbase, no to Robinhood wycofuje się ze sprzedaży Solany, Matica oraz Cardano, więc to są główne przyczyny tych spadków, które teraz mamy. No i między innymi na Matiku, Cardano i Solanie mamy największe spadki, ale oczywiście oberwał cały rynek krypto, więc sobie zaraz na to zerkniemy. Dzisiaj bardziej od analizy, no to bardziej sobie zobaczymy, zrobimy rozeznanie, jak wyglądają takie najciekawsze kryptowaluty, o których najczęściej tutaj mówimy, jak oberwały, za ile można było je kupić. Zobaczymy sobie oczywiście order booki od Maximusa, wskaźniki ProCharts, no i dzisiaj portfel 100 razy 100 oraz projekt 500+, więc to będzie na samym końcu. A my oczywiście zaczynamy może od dominacji Bitcoina, no bo bardzo dużo tutaj kapitału odleciało z altów właśnie do Bitcoina i widzimy, że dominacja leci bardzo mocno do góry. No i oczywiście Bitcoin traci praktycznie najmniej, więc tutaj widzimy, że jednak Bitcoin jest najbezpieczniejszą tutaj kryptowalutą, biorąc pod uwagę wszystkie pozostałe alty. Altom się dzisiaj oberwało, no ale pamiętajcie, kto skupuje regularnie, długoterminowo, no to myślę, że dzisiaj jest fajna okazja, jedna z wielu na uśrednianie portfela. Ja zrobiłem największe zakupy dzisiaj na BNB i na Atomie i powiem Wam, że nie wygląda to tak tragicznie. Zarzućmy sobie nasze tutaj linie i widzimy, że jeszcze jest potencjał na Bitcoinie do spadków. No i widzimy, że tutaj w okolicach właśnie 25 290 mamy czerwoną linię, gdzie może nam próbować cena odbijać. No i później ten najważniejszy moment, czyli 25 tysięcy. Weźmy pod uwagę to, że alty oberwały dosyć mocno, niektóre powyżej 20%.
tracą, więc w przypadku, gdybyśmy chcieli spaść mocno poniżej 25, no to będzie jeszcze okazja na fajne zakupy. Dlatego pamiętajcie, nawet przy takich spadkach, gdzie alty dużo potrafią oberwać, nie warto ładować się całym kapitałem, tylko sobie to rozłożyć partiami. Ja przy BNB i Atomie Wam powiem, jak aktualnie wygląda mój prywatny portfel, więc tutaj powiem Wam, że nie wygląda to źle, ale to omówimy sobie za chwilę. Więc zobaczmy sobie od razu wskaźniki od Maximusa. Zacznijmy od orderbooku. Widzimy, że mamy bardzo dużo zleceń po stronie zakupowej. No i chociażby tutaj na 25 tysięcy mamy największą ścianę. No a po stronie sprzedażowej mamy bardzo mało tych zleceń, co oczywiście podczas spadków nie dziwi. Zobaczmy sobie wskaźniki ProCharts, które od razu nam pokazują, że była likwidacja w dniu wczorajszym bardzo dużego portfela. I tutaj widzimy, że instytucje bardziej tutaj wrzuciły wszystkie ręce na pokład. No i traderzy troszkę tutaj próbowali rozważać te longi, no ale kiepsko im to wyszło. Widzimy, że stablecoiny, jak i bitcoiny troszkę odpływają z giełd, ale to jest też rzecz normalna. Widzieliśmy już dominację, omówiliśmy sobie pokrótce bitcoina. No tutaj za bardzo nie ma co analizować. Najbliższe wsparcie, jak mówiłem, 25 tysięcy, to jest bardziej poziom psychologiczny. Ja po cichu liczę na 23 800 i już nieraz Wam to powtarzałem. Zobaczmy sobie teraz Ethereum, który aktualnie 1753 dolary. No i tutaj też dosyć mocno spada. Ja po cichu liczę na zjazd jeszcze w okolice 1678, chociaż bardzo możliwe, że w okolicy tutaj między 1750 a 1800 może zrobić nam się taka dłuższa konsolidacja. Ja liczę, że będzie jedno jeszcze takie większe tąpnięcie na krypto i wtedy bardzo możliwe, że pozalicza te najciekawsze poziomy wejścia na spot. Ja osobiście przy takich mocnych ruchach aktualnie sobie odpuszczam granie na nowych pozycjach na dźwigni. Miałem co prawda longa na Matiku, który mi zamknął na stop lossie, na dosyć sporym minusie, no ale pozostałe shorty wszystkie trzymam, gdzie chociażby na Avaxie było przed chwilą, jak patrzyłem, już ponad 1000% zysku. Lećmy dalej. Mnie najbardziej interesuje BNB, które aktualnie 233 dolary i bardzo fajnie sobie leci do mojego poziomu 214 dolarów. I tutaj mam największą strefę zakupową, ale oczywiście biorę pod uwagę ewentualną chęć spadku jeszcze niżej, ale niżej to już mamy po pierwsze poziom FIBO na 160 dolarów, no i później wsparcie na 126 dolarów, a to jest dosyć spora odległość, więc warto tutaj poczekać jeszcze, zobaczymy, co się wydarzy na 214 dolarów. Ja na ten poziom już czekam od zeszłego roku, więc już nie mogę się doczekać z zakupami. Ale powiem Wam, że ja robię praktycznie już ponad pół roku zakupy spotowe i przy dzisiejszych zakupach na 240 dolarów średnia moich zakupów na BNB to było 251 dolarów, więc jak widzimy, kupowanie takie długoterminowe, regularne daje co prawda bardzo duże i najlepsze wyniki właśnie na krypto. Nie będę ukrywał, że te zakupy na 241 były dosyć spore w porównaniu do tych pozostałych, które robiłem, no ale właśnie na tym polega uśrednianie ceny. Lećmy dalej. AVAX dzisiaj bardzo mocno oberwał, minus 22%. No i tutaj zaliczyliśmy aż poziom 10 dolarów, więc w porównaniu do, jak sobie zerkniemy na interwał dzienny, to widzimy, że pokrywamy tutaj ten dołek, który był w grudniu, więc ten spadek był dosyć tutaj mocny i myślę, że będzie tutaj próbował AVAX wyhamowywać te spadki, chociaż mamy tutaj jeszcze poziom 9 dolarów 33 centy, gdzie tutaj mamy też dosyć fajne wsparcie. Lećmy dalej, zobaczmy sobie Atoma, na którym dzisiaj też robiłem zakupy. Atom bardzo fajnie poleciał z ponad 10 dolarów i zaliczył zjazd na 7 praktycznie okrągłych dolarów. Ja co prawda robiłem zakupy troszkę później, kupowałem po 8 dolarów, no i średnia moja cena tutaj sprzed pół roku zakupowana to jest 8 dolarów i 60 centów, czyli naprawdę jak widzicie nie ma tragedii, kupując tutaj systematycznie i dokupując w dołkach, a nie na górkach. Pamiętajcie, że bardzo dużo osób po takich dniach jak dzisiaj odpadnie z krypto, wystraszą się, ale kto jest dłużej w krypto, no to takie rzeczy po prostu nie dziwią. Lećmy dalej, zobaczmy sobie teraz te trzy kryptowaluty, które Robinhood akurat usunął, czyli Matic, który dzisiaj też bardzo dużo, ponad 20% straty. No i tutaj już zobaczyliśmy dzisiaj 52 centy. No i dalej tutaj jeszcze się obsuwa w dół. Warto pamiętać, że niedawno jeszcze mieliśmy tutaj ponad 1,5 dolara na Matiku, więc cena 1/3 ceny, no to jest dosyć fajna promocja i myślę, że jeśli ktoś ma u siebie w portfelu, to to jest też dobry moment na uśrednianie, ale pamiętajcie, nigdy all in, tylko sobie rozłóżmy te zakupy. Lećmy dalej, zobaczmy sobie od razu Cardano, które też mocno straciło, prawie 19% w dniu dzisiejszym. No i Cardano tutaj na początku zareagowało na tej strefie, ale też nie było informacji o Robinhoodzie i później nam się cena mocno posypało. Przebiliśmy pierwsze wsparcie na 27 centów. No i tutaj na drugim knot nam troszkę przebił i cofnęło na 22 centy. Ja osobiście Cardano nie posiadam, zrezygnowałem już ponad pół roku temu, z tego względu, że bardzo słabo reagowało w porównaniu do Bitcoina. Była wtedy taka sytuacja, że kiedy Bitcoin tracił, to Cardano traciło jeszcze mocniej, a jak Bitcoin zyskiwał, no to Cardano stało w miejscu. Dlatego już wtedy postanowiłem pozbyć się ADY z portfela. No i teraz nie żałuję, bo widzimy, że dosyć mocno tutaj też spada i dobrze, że się pozbyłem aktualnie chociaż jednego z tych coinów. Kolejnym coinem, który został usunięty, no to była Solana, więc Solana dzisiaj minus 22%. No i widzimy, że przebiliśmy bez problemu poziom 14 dolarów i 96 centów. No i lecimy w kierunku 12 dolarów i 5 centów, chociaż według mnie bardziej realny poziom to około 10 dolarów i 95 centów. Jakbyśmy sobie zerknęli tutaj na interwał 15-minutowy, to widzimy, że po tym spadku dostaliśmy retest właśnie tego poziomu na 14,96. No i odbiliśmy się i lecimy teraz dalej w dół, więc tutaj bardzo techniczna, fajna sytuacja. I na koniec kryptowalut XRP, które dzisiaj tylko 10% traci. No i XRP tutaj chwilę powalczyło z tą czerwoną linią, Której ostatnio się odbiliśmy, no ale cena spowodowała, że lecimy jeszcze niżej, gdzie teraz ta linia, która aktualnie jest w okolicach 49 centów, będzie stanowiła tutaj swoisty opór do dalszych wzrostów. Jestem ciekawy w przyszłym tygodniu, jak tutaj sytuacja na krypto się rozwinie, z tego względu, że indeksy dosyć fajnie poleciały sobie do góry. Jeżeli by chcieli faktycznie teraz troszkę zawrócić, to jeszcze nam mogą pociągnąć krypto w dół. Więc warto tutaj być przygotowanym na każdą ewentualność. To by było na tyle z kryptowalut. Teraz zerknijmy sobie do portfela 100 razy 100. I w portfelu 100 razy 100 aktualnie nasze saldo to jest 924 dolary. Jesteśmy na minusie 31%. No i dzisiaj postanowiłem uśrednić cenę AVAXa z tego względu, że AVAX dosyć mocno oberwał i myślę, że to jest dosyć fajna cena do zakupu tutaj do naszego portfela długoterminowego. Jak widzimy, praktycznie tylko coin MEXC Global, czyli MX i CoinBit mamy aktualnie na plusie, a reszta tutaj aktualnie krwawi. Więc od razu sobie zobaczmy portfel 500 plus, gdzie dzisiaj również za 250 zł wpadły zakupy Bitcoina i Ethereum. Tutaj mamy dużo lepiej, bo tutaj mamy 200 dolarów na plus, czyli plus 19,66%. Saldo aktualnie 1022 dolary. I jak widzimy w porównaniu tutaj, bo bardzo fajnie na ten portfel pokazuje, jak radzi sobie tutaj Bitcoin do Ethera. No i Bitcoin mamy na plusie 21,75%, a Ethereum tylko 17,58%, czyli Bitcoin radzi sobie tutaj dużo, dużo lepiej. I widzimy chociaż tutaj w ciągu ostatnich 7 dni różnicę między Bitcoinem a Etherem. Więc jak widzimy, Bitcoin, chociaż tutaj wiele osób z niego zrezygnowało, radzi sobie cały czas krypto najlepiej. Ja dziękuję Wam za dzisiaj. Słyszymy się oczywiście w poniedziałek. Mam nadzieję, że kto chciał, zakupy zrobił i pamiętajcie, nie róbmy all in, tylko rozłóżmy sobie to, bo może być jeszcze jedna promocja. Do usłyszenia, do poniedziałku. Hej.